W dzisiejszych czasach w życiu codziennym bardzo często potrzebujemy porad prawnych, czy to z zakresu prawa pracy, prawa spadkowego, czy też prawa rodzinnego. Czasami porady prawne są bardzo kosztowne i nie każdego stać na ten wydatek. Dzięki inicjatywie starosty ostródzkiego Starostwo Powiatowe w Ostródzie uruchomiło cykl bezpłatnych porad prawnych.
Starostwo Powiatowe w Ostródzie w porozumieniu ze Studencką Poradnią Prawną Wydziału Prawa i Administracji Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego uruchamia cykl bezpłatnych porad prawnych z zakresu prawa cywilnego, czyli to jest prawo spadkowe, rodzinne i opiekuńcze, prawa administracyjnego, prawa karnego i prawa pracy. Te bezpłatne porady prawne udzielane będą w budynku Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Ostródzie przy ulicy Stapińskiego 19C w pokoju numer 16 i wszystkich Państwa, mieszkańców Ostródy, mieszkańców powiatu ostródzkiego zapraszamy do korzystania z możliwości uzyskania takich właśnie bezpłatnych porad.
Przypomnijmy, porady prawne będą udzielane w budynku Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Ostródzie przy ulicy Stapińskiego 19C w pokoju nr 16. W poniedziałki w dniach 29 listopada, 13 grudnia, 10 stycznia oraz 24 stycznia i we wtorki w dniach 30 listopada, 14 grudnia i 25 stycznia.